Cześć! Opowiem Wam dzisiaj o samochodzie, który budzi we mnie mieszane uczucia. Bohaterem tego odcinka jest nowy Jeep Grand Cherokee. Zapraszam. Ten model nie ma tak bogatej historii jak Wrangler, bowiem pojawił się na rynku w 1992 roku. Obecnie mamy do czynienia z piątą generacją. Od razu widać, że samochód jest większy od poprzednika. Na długość ta różnica wynosi 18 cm. Optycznie jednak może się wydawać większa. Długość to 4,91 m, szerokość wynosi 2,15 m, a rozstaw osi mierzy 2,96 m. Średnica zawracania to 11,7 metra. Samochód prezentuje się bardzo dobrze. Przód optycznie poszerza auto, czego jestem wielkim fanem. Podoba mi się ta masywność i ogólnie proporcje nadwozia. Nie jestem jednak fanem braku wyboru jednostek napędowych. Wszyscy wiedzą, skąd to wynika i tutaj raczej wiele się nie zmieni. Unia nie odpuści. Szkoda, bo ten samochód na innych rynkach dostępny jest jeszcze z V6 o pojemności 3,6 litra oraz V8 5,7. U nas pod maską może być jedynie układ hybrydowy typu plug-in, którego spalinowym sercem jest silnik dwulitrowy, czterocylindrowy, dający kierowcy wraz z całym układem łącznie 380 koni mechanicznych. Na papierze brzmi to nieźle, ale do kwestii brzmienia jeszcze wrócę. Nie da się ukryć, że kiedy mówimy o Jeepie, to w głowie mamy skuteczny napęd na cztery koła i nieprzeciętne zdolności terenowe. W przypadku nowego Grand Cherokee nic nie tracimy. Przyznam, że kiedy zobaczyłem ten samochód i skojarzyłem, w jakich okolicznościach terenowych można było widzieć poprzednie generacje, to moja wyobraźnia na chwilę się zawiesiła, bo producent określa najnowsze wcielenie jako najbardziej luksusową generację. Po chwili jednak dotarło do mnie, że Grand Cherokee zawsze miał takie aspiracje, a dopiero z biegiem lat, gdy już nie było szkoda, poddawano te samochody przeróbkom i zaczęto bardzo konkretnie eksploatować je w terenie. Czy za kilkanaście lat zobaczymy piątą generację ze stalowymi zderzakami brodzącą po klamki w bagnie? Nie wiem, ale wiem, że napęd w tym aucie nadal świetnie sobie radzi. W zależności od wersji wyposażenia będziemy mieć do dyspozycji układ Quadra-Trac lub Quadra Drive. Ten drugi wyposażony jest w tylny elektroniczny mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu. W wersji Trailhawk mamy dodatkowo rozłączany przedni stabilizator. Testowy egzemplarz wyposażony był w napęd Quadra Drive. W przypadku uślizgu kół przedniej osi, koło tracące przyczepność było przyhamowywane, a moment trafiał tam, gdzie trzeba. Szczególnie dało się to wyczuć w dość złośliwym dla napędów miejscu, gdzie dochodziło do wykrzyżu. Jeep mimo szosowych opon radził sobie bardzo dobrze. Bez względu na ustawiony tryb jazdy za każdym razem udawało mi się podjechać pod wzniesienie. Opcjonalne pneumatyczne zawieszenie może zwiększyć prześwit do nawet 27,5 cm, zapewniając głębokość brodzenia na poziomie 61 cm.
Nawet w tym umiarkowanie wymagającym terenie miałem obawy, że uszkodzę plastikowy element znajdujący się w przedniej części zderzaka. Na szczęście widać, że jest on przygotowany na kontakt z przeszkodami i raczej nie połamie się przy pierwszym spotkaniu.
Nowy Jeep Grand Cherokee prowadzi się dość specyficznie, ale to nie znaczy, że jakoś źle. Nie, nie to mam na myśli. Po prostu producenci aktualnie przyzwyczajają nas do nieco innego sposobu odbierania wrażeń za kierownicy. Ten samochód waży mniej więcej 2,5 tony i to czuć podczas jazdy. Natomiast wiele współczesnych samochodów swoim sposobem prowadzenia nie zdradza, że jedziemy autem dużym i ciężkim. Tutaj jest odwrotnie. Natomiast to nie znaczy, że to jest coś złego. Po prostu jeżeli ktoś szuka pewnej gracji w sposobie prowadzenia rodem z miejskiego małego suwa, no to po prostu tego tutaj nie znajdzie. Kierownica stawia dość duży opór, możemy siłę wspomagania zmieniać w ustawieniach, natomiast to niewiele zmienia, nawet w trybie komfortowym. No i wydaje mi się, że to nie jest wada tego samochodu, tylko po prostu jego cecha. Tak samo jak nadwrażliwy asystent pasa ruchu, który ciągle zwraca mi uwagę, że nie jadę swoim pasem ruchu, a jadę elegancko, trzymając się prawej strony. Trochę mnie to irytuje, a linia jest przecież dobrze namalowana, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, wyłączę to zaraz, bo tak się nie da po prostu. Ten samochód potrafi być dynamiczny. Przyspieszenie do setki wynoszące nieco ponad 6 sekund to niezły wynik przy tych gabarytach. Natomiast ogólnie charakter tego auta nie zachęca do szaleństw. Moc mocą, ale zdecydowanie lepiej będzie nam się tym autem jeździć, kiedy nie będziemy szukać w tym wszystkim jakichś sportowych wrażeń. Mimo że pod maską mamy układ hybrydowy, to nie spodziewajmy się jakichś niskich wartości zużycia paliwa.
Kiedy bateria jest rozładowana, to nadal mamy wspomaganie prądem, lecz niewielkie. Widać to na ekranie, gdzie obrazowana jest praca napędów. Nawet jeśli delikatnie zaczynamy się rozpędzać, po chwili do akcji wkracza silnik spalinowy. Jeżdżąc po mieście należy spodziewać się zużycia 10-12 litrów na 100 km. Przy 90 km na godzinę Jeep zużywa 6-6,5 litra. Zwiększając prędkość do 110 km na godzinę, zużycie podskoczy do 9 litrów na setkę, a przy prędkościach autostradowych należy się spodziewać wyników z jazdy po mieście.
Oczywiście wszystko się zmieni, kiedy będziemy mieli naładowaną baterię i jeżdżąc w trybie hybrydowym silnik spalinowy uruchomi się tylko czasem. Wtedy faktycznie przed oczami zobaczymy takie katalogowe wartości. No, Jeep tutaj mówi o niecałych 3 litrach na 100 km.
W tych okolicznościach wspomaganie prądem jest znacznie większe. Rozpędzimy się do wyższych prędkości, a jeśli nie będziemy mocno wciskać gazu, będziemy cały czas jeździć w trybie elektrycznym. Tylko od stylu naszej jazdy zależy, czy będziemy mieli zużycie na poziomie 2 litrów na 100 km, czy 5. Możemy też wymusić jazdę w trybie elektrycznym, ale kiedy mocno wciśniemy gaz, uruchomi się silnik spalinowy. Trzecią opcją jest e-Save, działający na dwa sposoby. Możemy utrzymać przybliżony poziom naładowania baterii, chociaż w niewielkim stopniu samochód będzie cały czas z niej korzystać. Możemy też ją ładować za pomocą silnika spalinowego, co wyraźnie zwiększa apetyt na paliwo. Kiedy podłączyłem samochód na publicznej ładowarce, uzupełnienie energii zajęło niecałe 3 godziny. Jeep zadeklarował, że pokona na prądzie 48 km i udało mi się przejechać nieco więcej. Raczej w warunkach pozamiejskich przy temperaturze między 25 a 30 stopni Celsjusza.
Myślę, że nie każdemu się spodoba sposób, w jaki ten samochód przełącza się pomiędzy źródłami zasilania. Kiedy silnik spalinowy wkracza do akcji, czujemy takie niekomfortowe szarpnięcie. Słyszymy też, że on wkręca się od razu na wysokie obroty. No, należy pamiętać, że tutaj silnik elektryczny znajduje się przed skrzynią biegów. Później moment obrotowy trafia na koła w taki klasyczny sposób za pomocą wałów napędowych. No, wydaje mi się, że w tej kwestii producent powinien się troszeczkę bardziej postarać, bo kiedy będziemy dynamicznie operować gazem, silnik spalinowy będzie się włączać, wyłączać, będziemy przechodzić na zasilanie elektryczne, no to wtedy te szarpnięcia mogą komuś przeszkadzać. Nie każdemu też spodoba się dźwięk turbo doładowanej dwulitrówki, która wkręcając się na obroty będzie starała się robić co tylko w jej mocy, aby przekazać na koła w naszym imieniu maksymalny moment obrotowy. No, myślę, że to będzie stanowić pewnego rodzaju dysonans dla kierowcy pomiędzy tym, co widzi wsiadając do samochodu, a tym, co słyszy, kiedy silnik wkręca się na obroty. No, wydaje mi się, że akurat w kwestii wygłuszenia komory silnika producent powinien się bardziej postarać, aby oszczędzić purystom tego niemiłego doświadczenia.
Nie chcę też przesadzać ze swoim narzekaniem, bo prawdopodobnie wielu klientów nie będzie szukać w tym samochodzie radości z dźwięku silnika, tylko skupią się na luksusie i wyglądzie, a to może robić wrażenie. Doceniam, że mamy ten model na rynku, ale jednak czuję niewielki dysonans związany z jedyną dostępną jednostką napędową.
Nie do końca podoba mi się też praca zawieszenia w tym samochodzie. Kiedy droga jest równa, nie ma problemu, ale kiedy pojawią się na niej jakieś niewielkie wyboje, to do naszych uszu będą docierać niepokojące dźwięki. Tak jakby końcówka drążka kierowniczego albo sworzeń wahacza dopominał się wymiany. Podobnie na progach zwalniających, kiedy będziemy przez nie przejeżdżać, to będziemy słyszeć jakby z tylnego zawieszenia takie głuche uderzenia. No, wydaje mi się, że w pełni sprawnym samochodzie z przebiegiem niecałych 4000 km takie dźwięki są niedopuszczalne.
Teraz pokażę Wam, jak wygląda wnętrze nowego Jeepa Grand Cherokee. Ja jestem jego fanem. Bardzo mi się podoba, jak ten samochód wygląda w środku. Jest bardzo po amerykańsku. To znaczy, mamy drewno, które jest drewnem i mamy dużo skóry, która jest prawdziwą skórą, a nie jakąś ekoceratką i to czuć, kiedy zajmiemy miejsce, bo to wszystko pięknie pachnie. Poza tym jest doskonale wykończone. Wszędzie jest miękko, wszystko jest dobrze spasowane. Czasami może jak złośliwie za coś będę szarpać, to będzie jakiś dźwięk, ale podczas jazdy jest cicho. Wszystko jest dobrze i spasowane, i wykończone. Tutaj nawet mamy skórę. Nawet kieszenie w drzwiach wykończone są skórą. To jest rzadko spotykane. Przeszycia, wstawki z drewna. No naprawdę wszystko świetnie wygląda i przede wszystkim jest miękkie, miłe dla oka i miłe w dotyku. Jeżeli chodzi o wymiar praktyczny, to kieszeń w drzwiach już widzieliście, jest spora. Myślę, że 1,5-litrowa butelka bez problemu się tutaj zmieści. Przed pasażerem schowek miękko wykończony. Nie jest może ogromny, ale wystarczy. Tutaj mamy taki schowek na telefon, możemy go ładować bezprzewodowo. Są też dwa porty USB-C i dwa porty USB starszego typu, wejście AUX, port HDMI i wyjście 12 V. Tutaj mamy dwa miejsca na kubki. Pod podłokietnikiem znajdują się dwa schowki, jeden taki mniejszy i drugi głębszy. To wszystko jest miękko wykończone, nie ma tutaj żadnych portów USB ani gniazdka 12 V. To, co jest ciekawe, to ekran dla pasażera. Kierowca raczej nie widzi, co tam się dzieje. No po to, żeby go to nie rozpraszało. Natomiast z perspektywy pasażera widać już wszystko. No i właśnie wspomniane wcześniej gniazdo HDMI może służyć nam do tego, żebyśmy coś tutaj podłączyli i żeby pasażer podczas podróży mógł to sobie oglądać. Pozachwycam się teraz fizycznymi przyciskami, których jest tutaj sporo i obsługujemy nimi najważniejsze funkcje samochodu. Tu mamy jeden zestaw przycisków, tutaj klasycznie klimatyzacja, multimedia. Wybieramy tym pokrętłem przełożenie skrzyni biegów, tutaj regulujemy wysokość zawieszenia, wybieramy tryb pracy napędu. Wszystko jest pod ręką i obsługa tego jest naprawdę bardzo prosta i przyjemna. Tak samo na kierownicy dużo przycisków, które są czytelne. Nie musimy bawić się za bardzo tym, co ukrywa system multimedialny w sobie. Działa on nieźle, jest miły dla oka. Czasami na chwilkę się potrafi przywiesić, ale rzadko mu się to zdarza. Ogólnie jest czytelny i działa bardzo sprawnie. To, co kierowca widzi na wirtualnych zegarach, może początkowo troszeczkę przerażać. Tych informacji jest sporo, ale warto się przez wszystko przeklikać, żeby mieć świadomość, jakie informacje możemy sobie tutaj wyświetlać. Tych informacji może być dużo, ale
Kiedy się przyzwyczaimy do tego, myślę, że przestanie nas to przerażać. Teraz czas zająć miejsce w drugim rzędzie i tutaj też nie oszczędzano na wykończeniu. Skóra, drewno, przeszycia, wszystko jest miękkie w dotyku, fajnie wygląda. Poza tym jest tutaj dużo miejsca. Kiedy przed nami będzie siedzieć kierowca o wzroście powiedzmy 170-180 cm, no to mamy naprawdę dużo przestrzeni. Nawet jakby tutaj usiadł koszykarz, to pasażer z tyłu również będzie miał naprawdę dużo miejsca na nogi. Jeżeli chodzi o wymiar praktyczny, niezbyt duża kieszeń w drzwiach. Tutaj za fotelem również znajduje się kieszeń. To jest ciekawy element. Wydaje mi się, że można powiesić na tym jakąś siatkę z zakupami, niezbyt ciężką. Tak mi się wydaje, że to właśnie po to jest. Tu mamy nawiewy, porty USB-C i dwa porty USB starszego typu, wyjście 230 V. Nawiewy są tutaj, jak i na słupku B. Podłokietnik jest miękki z dwoma miejscami na kubki i oczywiście mocowania Isofix. Z przodu natomiast nie ma możliwości wpięcia fotelika. A tak wygląda bagażnik. Mamy tutaj roletę, która nie jest zbyt wygodna, ponieważ no, trzeba sobie tutaj trafić z jednej i z drugiej strony. To jest kwestia przyzwyczajenia. Pojemność tego bagażnika to 533 litry, a kiedy złożymy oparcia drugiego rzędu siedzeń, to będziemy mieli prawie 1500 litrów pojemności. Mamy tutaj udogodnienia w postaci takich haczyków do mocowania siatki. Tutaj mamy haczyk na zakupy, tutaj też, ale jest to też awaryjne otwieranie wlewu paliwa. Obok gniazdo 12 V i to tyle. Pod podłogą znajduje się sporo przestrzeni, chociażby na kable do ładowania i koło zapasowe. Tutaj jeszcze taka mała ciekawostka, mamy widoczne sylwetki wszystkich generacji Jeepów Grand Cherokee.
Samochód w podstawowej odmianie to wydatek 400 tysięcy złotych. Testowa konfiguracja Summit Reserve to już 485 tysięcy. Mam mały dylemat z tym autem, ponieważ wizualnie bardzo do mnie trafia. Uwielbiam jego środek pod względem wizualnym oraz jakości wykończenia. Natomiast pomijając kwestię silnika, trochę przeszkadzały mi dodatkowe dźwięki towarzyszące podczas jazdy oraz przy dynamicznej jeździe kultura przełączania się pomiędzy rodzajami napędu. Zwłaszcza w kontekście jednostki napędowej chciałbym cofnąć czas do momentu, kiedy pod maskę mogły trafiać rozwiązania bez unijnej presji. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym samochodzie. Jeśli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych testach.